Hej! Dziś zapraszam Was na filmik idealny dla początkujących dziewczyn, które pragną nauczyć się makijażu. Dziś przedstawię Wam cztery podstawowe typy pędzli, które będziecie mogły wykorzystać do makijażu dziennego, którymi wykonacie swój codzienny makijaż, dzienny czy też wieczorowy. Nie będzie tu pędzli, które po prostu są nieprzydatne. Wybrałam takie modele, aby były po prostu wielofunkcyjne. Także jeśli interesuje Was ten temat, zapraszam do oglądania dalej. W tym zestawieniu pomijam pędzel do podkładu, ponieważ moim zdaniem jest on zbędny, jeśli dopiero zaczyna się przygodę z makijażem, ponieważ pędzel możemy śmiało zastąpić dłońmi. Także pierwszym typem pędzla, który Wam przedstawię, będzie to pędzel skośny. Tutaj mam dwa modele z Zoewy, wersji różowej, wersji klasycznej, numer 317. Jest to pędzel skośny, ścięty, bardzo płaski. Będzie on idealny przede wszystkim do fajnego wymalowania, dorysowania pojedynczych włosków na brwiach, do uzupełnienia tych brwi, ale także będzie idealny do narysowania kreski, ponieważ taki pędzel jest on bardzo precyzyjny i fajnie nim możemy sobie po prostu tą kreskę wyrysować, nawet zagęścić tylko linię rzęs, niespecjalnie ją wyciągać. Trzecią opcją oprócz brwi i makijażu oczu będzie świetny do wyrysowania sobie, wymodelowania ust. Dzięki temu, że on jest właśnie taki ścięty, szpiczasty, to fajnie właśnie wpasuje się tutaj w te kąciki, w łuk kupidyna, także jest on właśnie syntetyczny, więc fajny będzie właśnie do produktów wodoodpornych. Także moim numer jeden jest pędzel skośny, ścięty. Tą samą wersję możecie znaleźć również w Sephorze. Ja niestety tego pędzla nie pokazuję, bo jest brudny <laughs> i wolałam wybrać czyste, ale ten Sephory również polecam, kosztuje on około chyba 15-20 zł. I jest dostępny oczywiście stacjonarnie, a Zoewę trzeba zamawiać, także numer jeden <laughs> to pędzel skośny. Drugim typem modeli pędzli są to pędzle, bez których nie wyobrażam sobie makijażu, wykonania makijażu oka, więc są to pędzle do blendowania. Nie pokazuję również pędzli do nakładania cieni, ponieważ cień możemy równie nałożyć palcem bądź patyczkiem higienicznym, kosmetycznym. A taki pędzel do blendowania będzie naprawdę niezastąpiony i nim też również możecie nawet takim płaskim nałożyć sobie cień na całą powiekę. Pokazuję tu trzy modele. Dwa modele są z Zoewy, jeden jest z Hakuro, który jest tańszą wersją i te pędzle do czego posłużą? Będą świetne do przypudrowania powieki, dolnej powieki, czyli obszaru pod oczami. Świetne do pudru, zwłaszcza ten z Hakuro. Dalej, będą świetne do załamania, podkreślenia załamania powieki, jak i również do nałożenia delikatnego nałożenia rozświetlacza na kości policzkowe i ogólnie całego makijażu oka. Także tutaj możemy je wykorzystać do przypudrowania obszaru pod oczami, do wymodelowania oka czy do małych detali na twarzy. Jest to drugi model właśnie pędzli. Zoewę, jak już mówiłam, możemy dostać na drogeriach internetowych, między innymi bardzo polecam Minty Shop, rzetelna przesyłka i bardzo, bardzo szybko wysyłają te pędzle, całe zamówienie. Kolejnym trzecim modelem pędzli będą to pędzle kuleczkowe. Jeden mam z Hakuro, drugi mam z Zoewy. Z Hakuro jest większy, z Zoewy jest ten mniejszy. I te pędzle będą świetne do wykonania makijażu dolnej powieki, do zaznaczania załamania, do rozprowadzania całego cienia. Również będą świetne do nałożenia rozświetlacza, tak samo jak ten puchaty, do precyzyjnych miejsc, do nałożenia cienia w wewnętrznym kąciku oka, do przejechania beżowym cieniem pod łukiem brwiowym. Także te pędzle zarówno będą fajne do makijażu oczu, jak i do makijażu twarzy, właśnie również jak tamte do blendowania. I cóż mogę jeszcze o nich powiedzieć? Są bardzo dobre także do wyblendowania cienia, jak i do nałożenia go na całą powiekę. Jeśli nie macie jeszcze wprawy z nałożeniem i rozblendowaniem cienia na właśnie górnej powiece, to taki pędzel będzie do tego świetnym, ponieważ nałożycie sobie nim cień i delikatnie posuwistymi ruchami będziecie go do góry rozcierać. Także to jest trzeci model już <laughs> niezbędnika małego wizażysty, małej zakupomaniaczki. I możecie Hakuro dostać Madeleine, jak już Zoewe internetowo. Cena, z tego co wiem, Hakuro kosztuje około 16 zł, Zoewa około 20. Linki dodam Wam wszystkie w opisie. Oczywiście inne firmy mają też takie pędzle, ma również je Inglot, ma również Glambrush, także musicie sobie po prostu wybrać przedział cenowy, design i ogólną opinię co do włosia tych pędzli, czy nie wypada, czy są porządnie zrobione. I ostatnim już czwartym modelem pędzli niezbędnych dla osób, które dopiero wdrażają się w ten świat makijażowy, będą to pędzle do modelowania twarzy. Mam tutaj pędzel z Hakuro, który jest bardzo fajny, tylko widzicie, on ma już 2 lata i trochę już jest na wyczerpaniu. Ja nim pudruję twarz. Właśnie, te pędzle, nie dość, że możecie sobie nimi wykonturować twarz, są bardzo fajne do nakładania, do przypudrowania całej twarzy, do wymodelowania, do nałożenia różu, do rozświetlacza, po prostu bokiem przejechać. Ten właśnie pędzel jest wielozadaniowy. Ten zaś jest genialnym pędzlem do wymodelowywania. Jeśli nie umiecie nakładać bronzera, nie musicie się tym zupełnie przejmować, ponieważ ten pędzel rozciera i nakłada po prostu za Was.
Przykładacie tylko do miejsca pod kością policzkową i przejeżdżacie. On nie dość, że Wam rozciera, to jeszcze nakłada. Jest fantastyczny i na pewno znajdzie się w ulubieńcach ostatnich miesięcy, także już pod koniec lutego. I ostatni pędzel to jest Zoeva, ten różowy, a te dwa to są Hokura. I ostatni pędzel również do różu, do bronzera, do konturowania, do przepudrowania całej twarzy. Także który model chcecie sobie wybrać, tym będzie Wam ciężko nałożyć puder. Dlatego polecam jeden z tych modeli, ten bardziej ścięty bądź ten w szpic. Będą świetne zarówno do pudru, czy do innych produktów sypkich. I ostatnią opcjonalnym już pędzlem jest pędzel standardowy do nakładania różu. Jak ten o tyle jest no, gorszy jakościowo i widzicie, to włosie już mi się strasznie pogorszyło, dlatego używam go tylko do nakładania pudru, no i może do różu, ponieważ do precyzyjnego nakładania bronzera się nie nadaje. Tak ten jest właśnie bardzo fajny z Zoevy numer 127, fantastyczny do nakładania właśnie różu, czy nawet nakładania bronzera, także to jest już opcjonalna ostatnia wersja. Także tak prezentuje się podstawowa kolekcja. Jak widzicie, tu są różne modele. Musiałabym wybrać tylko 4 sztuki, <laughs> żeby był pełen skład. Tak prezentuje się cała makijażowa kosmetyczka, jeśli chodzi o te właśnie 4 pędzle dla osób, które dopiero zaczynają z makijażem. Jak widzicie, te pędzle są wielozadaniowe, wielofunkcyjne i nie chodzi tutaj mi o to, żebyście od razu miały wszystkie pędzle, tylko po prostu o to, żeby jak najmniejszą ilością tych pędzli zrobić jak najwięcej rzeczy w makijażu. Także tak to się przedstawia u mnie. Musicie czekać na kolejne filmiki z makijażem, bo na pewno się zjawią, tylko po prostu dziś nie miałam tyle czasu i nagrałam właśnie taki bardziej gadany filmik niż malowany, ale spokojnie, filmy makijażowe będą. Także ja Wam dzisiaj dziękuję i zapraszam Was do kolejnego tutorialu, już mam nadzieję makijażowego. Trzymajcie się, pa pa!